Przez dwa dni Teatr Norwida wypełniony był dźwiękami najwyższej klasy jazzu, tworząc niezapomniane muzyczne przeżycie.
Piętnasty Festiwal J G J. Yy, sięgam pamięcią do pierwszych festiwali. No nigdy byśmy nie powiedzieli, że tyle razy uda nam się zagrać. Zawsze z kompletnie nowym programem i zupełnie nowymi gośćmi.
Właściwie głównym założeniem J G J Festiwal była prezentacja dorobku artystycznego Jeleniogórzan, czyli Marka Napiórkowskiego i Artura Lesickiego. W przestrzeni tych piętnastu lat i prawie tych ponad trzydziestu koncertów wystąpili naprawdę fantastycznie obok nich artyści. Był Leszek Możdżer, był Tomasz Stańko, Stanisław Sojka.
Kiedy się kończy, y, festiwal, y, tegoroczny, od razu myślimy, co tu zrobić, czym Państwa zaskoczyć w następnym roku. Przygotowujemy dla Państwa specjalnie zawsze coś, czego Państwo nie usłyszą nigdzie indziej.
Ten festiwal ma już swoich odbiorców, ma już swoich fanów, jest taką integralną częścią programową w każdym roku.
Marek Napiórkowski i Artur Lesicki wraz z zaproszonymi gośćmi Kasią Moś i Dorotą Miśkiewicz stworzyli wyjątkowy muzyczny kolaż, który na długo zapadnie w pamięć publiczności.
My robimy to, co lubimy najbardziej, czym się zajmujemy od, od bardzo długich lat, od lat dziecięcych. Po prostu gramy dla Państwa na gitarach.
Wydarzenie wspaniałe, bo wydarzenie muzyczne, które się odbywa w gmachu teatru. Gości wspaniałych muzyków, jazzmenów. Cieszę się z tej współpracy, która od lat już jest zawiązana między teatrem a agencją Solo.
Moje wrażenia po koncercie są cudowne. Wodecki jest zawsze na czasie, niezależnie od pokolenia, niezależnie od pory roku.
Wspaniały koncert. Największe wrażenie zrobiła na mnie wariacja na temat Zacznij od Bacha. Znakomita aranżacja, świetne wykonanie. Henryk Miśkiewicz, boski.
Taka ciekawostka, że nazwa festiwalu jest od starej rejestracji J G J, czyli Jeleniogórskie Gwiazdy Jazzu. Festiwal od początku jest dofinansowany przez miasto Jelenia Góra.
Piętnasta edycja J G J Festiwalu była sukcesem i potwierdzeniem, że jazz w Jeleniej Górze ma się świetnie. Wydarzenie przyciągnęło zarówno miłośników jazzu, jak i tych, którzy dopiero odkrywają ten gatunek muzyczny.